Dzisiaj zostanę najsilniejszy w przeciąganiu liny, bo patrz, na samym początku jest tu jakiś nerd, który wyzwał mnie na pojedynek. Ja przeciągnę linę lepiej od ciebie, ale zaraz, on jest dosyć silny. Nie, co on robi?
Jesteś taki słaby, on cię nawet pokonał, ty jesteś takim leszczem!
O, nie gadaj! Jego lina została przeciągnięta troszeczkę dalej ode mnie, ale nieważne, będę trenować, żeby być silniejszy i pokonać każdego.
Aha. To każdego mnie nie ma szans, że pokonasz przeciąganą liny. Lepiej się uzbrój i potrenuj trochę mocniej, bo nawet ten nerd cię rozwala.
Ja bym cię rozwalił, Luczek, ale chyba możemy odblokować naszą wspólną walkę później, a teraz Luczek sobie chyba nieźle radzi i czekaj, ja znowu mam walczyć z tym nerdem.
No tak, lepiej go pokonaj, bo ty jesteś taki cienki.
O, dawaj, dobra, na pewno mi się uda, teraz rozwalę tego nerda w przeciąganiu liny i tak, udało mi się, mam pierwszą moją wygraną, a ty chyba sobie nie dajesz rady z tym nerdem, co?
Jak to nie daje rady? Ja to normalnie aż mu wyrwałem tą linę, tak, bo jestem taki mocny i jego ręce bolą.
No dobra, ale niestety tutaj już jest troszeczkę trudniejszy zawodnik, to jest jakaś dziewczyna i czy naprawdę dziewczyny potrafią w ogóle grać w przeciąganie liny? Chodź tutaj, a rozwalę ją!
Nie no, Pimpek, naprawdę jak sobie z nim nie poradzisz, to ty będziesz taki cienki. Przecież dziewczyny mają takie słabe dłonie.
Czekaj, klikam cały czas, ale chyba coś mi nie wychodzi. Pomocy, nie, chwila! Czemu jestem taki słaby?
<laughs>
A, przegrałem to!
Ty musisz, Pimpek, naprawdę pójść na jakąś siłownię czy coś, bo nawet taka dziewczyna cię rozwala.
No dobra, może nie jestem jakiś najsilniejszy, to wszystko przez tą moją sztangielkę, którą trzymam w łapce, bo tutaj mogę kupić ją troszeczkę lepszą. Na przykład taką niebieską, która jest troszeczkę cięższa i lepsza, ale zaraz, czy Luczek ma teraz czerwoną sztangielkę? Jak ty ją zdobyłeś?
Ona jest trochę cięższa i lepsza, ale czekaj chwileczkę, ja w tym momencie mam nawet zieloną.
Co jest? Tu już będziesz taki mocny i ja odblokowałem również taką czerwoną sztangielkę i chyba będę w stanie pokonać kolejną osobę.
Na pewno sobie nie pokonasz tego budowniczego, bo on jest akurat silny, bo pracuje na budowie.
Nie, ja nie pokonuję budowniczego, tylko tą dziewczynę i ją akurat rozwaliłem, ale czekaj, ten budowniczy, ojeju, on jest trudny.
Próbuj z nim zawalczyć, nie ma szans, że wyciągniesz mu linę, bo on przecież cały czas pracuje na budowie i jest mega silny.
Ja nawet jestem za słaby, żeby się z nim bić. W takim razie muszę trochę potrenować i wiesz, co może mi dać jeszcze więcej siły w przeciąganiu liny? Tutaj te jajko, mam 5 zwycięstw, więc jak tylko to zdobędę, to patrz! Mam taką pszczółeczkę, która daje mi jeszcze więcej siły i w sumie potrzebuję lepszą sztangielkę.
<laughs>
O, taką zieloną. Czekaj, ty miałeś chyba taką samą.
No tak, tylko wiesz co, ja już mam nawet fioletową, tylko czekaj, twój pet jest lepszy, ty chyba lubisz pszczółki, co?
Mnie nie obchodzi, jak ten pet wygląda, tylko ile siły dostaje. Na razie mam tego aż 7000. Ej, to strasznie dużo. I czekaj, mogę walczyć z tym budowniczym. Chodź tutaj, rozwalam cię!
Nie, no ty jesteś taki słaby. Ty serio myślisz, że to jest dużo to, ile ty masz?
No pewnie, że tak, dawaj, pokonuję cię w przeciąganiu liny. Nie, moja lina to wygra, proszę, tak, udało mi się, rozwaliłem tego budowniczego. To był taki leś, co nie, ale już tutaj jest jakaś policja.
Tak, ona jest akurat bardzo ciężka, do tego trzeba być silny jak ja. Zobacz, ile ja mam tutaj siły.
Ja cię kręcę, czy ty masz 65 tysięcy siły, ale zaraz, skąd ty tyle niby tego zdobyłeś?
No tak, bo ja cały czas trenuję. Sztangielki są dla mnie pryszczem. Dobra, wiesz co, ja idę walczyć z tą policją, chodź tutaj, pościągam z tobą linę, ja cię normalnie tutaj rozwalę, dawaj!
Ile tutaj jest osób? Chyba każdy ma problem z pokonaniem tego policjanta, ale ja mogę teraz mieć jeszcze lepszy hantel, a taki pomarańczowy. I zaraz aż będę mieć taki najlepszy na całym świecie, tylko potrzebuję trochę więcej siły, a Luczek ma tego znacznie więcej ode mnie. Jednak może, jeżeli cały czas będę trenować, to za chwileczkę go pokonam, a nawet kupię tutaj jeszcze lepsze jajko i dostałem takiego rekina. O tak, Luczek, szykuj się, bo zaraz będę silniejszy od ciebie.
Tak, bo ty masz aż dwa pety, dobra, wiesz co, ale i tak nie pokonasz tego policjanta ani tego najlepszego nubka, bo on akurat jest bardzo ciężki.
No to zobaczymy. Najpierw rozwalmy tego policjanta. A, dawaj policjancie, niszczę cię!
Nie! Nie, nie możesz go pokonać, Pimpek, ty jesteś leszczem, nie dasz rady!
Nie, muszę to zrobić. Na pewno go pokonam w przeciąganiu liny.
Ahaha!
Proszę tylko to tak, udało mi się, pokonałem go!
Nie! No nie, no czemu ty akurat dałeś sobie radę z nim? Nie no, policjancie, ty miałeś go zatrzymać. O, Pimpek nie jest dobry w przeciąganiu liny. Ty mnie akurat na pewno byś akurat nie pokonał.
Co ty mówisz? Ja bym cię rozwalił w sekundę, Luczek.
Mhm.
Ty jesteś taki słaby. Tylko wiesz, jaki jest problem, że żeby pokonać ostatnią osobę w przeciąganiu liny, to potrzebujemy ponad 500 000 siły, a ja na razie mam go tylko 100 tysięcy. A ty, Luczek, skąd ty masz 500 000 siły? To tak dużo!
Pum, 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 patrz, jak normalnie moje bicki pracują. Ja już mam prawie milion. Dobra, wiesz co, Pimpek, ja za chwilę to będę najlepszy tutaj.
Nie wierzę w to, ty jesteś mistrzem w przeciąganiu liny, jednak ja mogę być lepszy, bo wiem, że mogę na pewno mieć lepsze hantelki i pójdę rozwalić jeszcze parę razy tego policjanta, a to po to, żeby mieć więcej zwycięstw.
Ha, ha, ha.
I dzięki temu nawet otworzę jeszcze lepsze jajko, które teraz pozwoli mi, że na luzie rozwalę tego noba. I właśnie mam nawet jeszcze takie hantelki, ale zaraz twój hantel jest chyba nawet lepszy od mojego.
I wiesz co, teraz nawet go zmieniłem. On jest taki mocny, że zobacz, ja już mam 2 miliony tej siły.
O, co jest? Luczek jest taki mocny, chociaż ja też dostaję mnóstwo tej siły, jednak cały czas to nie jest to.
Ho, ho, ho.
Może mogę kupić coś lepszego za Robuxy.
<laughs> Jak to za Robuxy? Nie no, nie kupuj tego, to będzie oszustwo!
O tak, tutaj jest jakaś sztangielka VIPa, muszę to zrobić!
O.
Sorry, Luczek, ale chcę być najlepszy na całym świecie i patrz, jak teraz wbijam dużo siły.
O.
I nawet ta moja sztangielka jest złota, podoba mi się to.
Nie no, nie możesz tego mieć, to akurat jest za dobre dla ciebie, ty jesteś słabszy!
O czym ty mówisz teraz? Rozwalę tego nuba, zobacz zresztą sam. Biję go cały czas i chodź tutaj, nubie, pokonam cię teraz w przeciąganiu liny.
Nubie, weź go normalnie zjedz zaraz tego czerwonego pieska, bo on się poczuwa za bardzo!
Sorry, Luczek, ale właśnie go rozwaliłem.
O.
Twoje słowa na nic się nie dały. I wiesz, co teraz mogę zrobić? Pójdę sobie na jeszcze lepszy świat, w którym znajdę jeszcze trudniejsze osoby, które są bardzo mocne w przeciąganiu liny. Na przykład jak taki szkielet. No co? Szkielety chyba nie potrafią przeciągać liny.
No właśnie, przecież szkielet to pewnie się rozwali, jak będzie chciał coś przeciągnąć, bo on nie ma żadnej skóry. I wiesz co, Pimpek, jak ty tutaj się dostałeś? Ty chyba nie jesteś aż taki mocny, co?
No widzisz, pokonałem tego nuba i co? Jednak nie jestem takim cieniasem, jak ci się wydawało. Chociaż twoje ciężarki wydają się, że są nawet lepsze od moich, to ja i tak cię na razie rozwalam. I czekaj, ten szkielet, żeby go rozwalić, potrzebujemy ponad 2 miliony siły, ale trudno, ja już mam troszeczkę 2 miliony siły, więc dawaj, zniszczę go i patrz, udało mi się, ale było ciężko.
O. Czekaj, jak ty sobie z nim poradziłeś, to naprawdę jesteś silny. Ja chyba muszę coś załadować sobie za Robuxy, bo ty mnie zaczynasz denerwować.
Luczek, nie ładuj nic za Robuxy, bo wtedy na pewno będziesz lepszy ode mnie, a ja zobaczę, czy może tutaj jest jakiś lepszy ciężarek.
Tak, tak, tak.
O, i pewnie, że jest taki biały, no, podoba mi się, a dalej jest taki ognisty, o, on będzie naprawdę mocny i żeby pokonać kolejną osobę, czyli tego szefa Robloxa, potrzebujemy aż 24 miliony siły, przecież to jest tak dużo. A zaraz, jakim cudem ty masz już tego 22?
Bo ja cały czas podciągam, hop, hop, patrz na moją rękę, ona cały czas ćwiczy.
Nie wierzę ci, ty na pewno kupujesz pety. Tak, masz jakieś superowe pety. O, otwierasz je cały czas, ja też nie mogę być gorszy, bo moje pety są z poprzedniego świata i one są dosyć słabe w tym przeciąganiu liny, a twoje, ej, zaraz, czy mi się wydaje, my mamy w sumie podobne pety do siebie.
No nie no, ale ja akurat to mam troszeczkę lepsze i nawet mam już 30 milionów siły. Wiesz co, Pimpek, ja się czuję naprawdę coraz lepszy.
Nie, nie pozwolę na to! Jakim cudem Luczek jest cały czas przede mną taki mocny?
Hu, hu.
Dobra, mam dosyć. Odbiorę tutaj po prawej stronie jakieś super prezenty. I chwila, czy one dały mi jakąś super miksturkę z siłą? To może być mega dobre, ale ja teraz wbijam moją siłę. Mam jej 15 tysięcy. Chyba wiem, Luczek, jak ty się stałeś taki silny.
Jakim cudem niby, ej, faktycznie, tobie to idzie coraz szybciej. Ej, ty oszukujesz jakoś.
No właśnie o to chodzi. I teraz pokonam tego szefa Robloxa. Chodź tutaj, Zniszczę cię w przeciąganiu liny, nie możesz być taki dobry i pum, zniszczyłem go, ale to było proste.
Nie no, ale ty kupiłeś coś pewnie za Robuxy, że normalnie jesteś taki silny, bo to nie jest normalne.
Co ty mówisz? Ja tylko za Robuxy kupiłem VIPa, ale zaraz kupię coś jeszcze, bo kolejna osoba ma aż 216 milionów przeciągania siły, rozumiesz to? To jest bardzo dużo, za to tutaj widzę coś do kupienia za Robuxy. Jakiś kozacki pet, który kosztuje 700 Robux. Ej, wiesz, że jak ja go kupię, to patrz, jak on wygląda. I czekaj, wbijam teraz tak dużo siły.
Nie no, chwileczkę, ty za niego dałeś prawie 1000 Robuxów, ja w życiu tyle nie miałem i już masz więcej ode mnie.
Oh yeah, patrz na to, mam 60 milionów i pokonuję cię, Luczek. Jakbyśmy się bili w przeciąganiu liny, to już byś nie żył. Ale to i tak jest mało, żeby pokonać tego typa. Potrzebuję aż 200 milionów, a nie mogę się poddać. Dlatego otworzę jeszcze jedno lepsze jajko i za chwileczkę będę najlepszy. Nawet nie wiem, czy nie lepiej byłoby mi używać cały czas sztangielki VIPa. Ona chyba daje najwięcej siły.
Nie no, używaj tej najgorszej, ona jest wtedy najlepsza, Pimpek, naprawdę, na tym poziomie ona pewnie wymiata.
Ty chcesz mnie zmylić, żebym ja przegrał. Nie ma takiej opcji. Chwileczkę, chyba już powinienem dać radę z tą osobą. No dawaj, a jest troszkę ciężko, no nie, ona naprawdę stawia mi problemy, ale zaraz przeciągnę ją, uda mi się tak.
<laughs> Nie, Pimpek, przegraj to i chwileczkę, ty naprawdę dałeś radę.
Uff, jestem taki mocny, Luczek, patrz na to, ale teraz muszę pokonać węża, a on ma takie trzy głowy i wygląda mega strasznie.
Ej, ale to jest akurat chyba oszustwo, bo jak on złapie tą linę, to w trzy buzie, wtedy on to na pewno wygra.
No właśnie, to jest nie fair, dlatego on jest aż taki mocny, ale ja jestem mocniejszy, przecież patrzcie, jakie mam pety. Wydaje mi się, że bez tego peta za Robuxy na pewno nie udałoby mi się wbić tyle siły, a teraz idzie mi normalnie tak szybko, że ja tą siłę serio wbijam dosłownie w sekundę. I czekaj, jesteś gotowy, wężu? A, rozwalam cię!
Rozwal go, ty wężu, tak, dawaj te trzy paszcze, musisz go pokonać.
Nie ma takiej opcji. O, to się robi coraz trudniejsze. Ej, to przeciąganie liny nie jest takie proste, ale dobra, rozwalę cię jak każdego innego zawodnika i pięknie o to właśnie chodzi.
Ale ja na twoim miejscu bym się nie cieszył, bo tutaj jest mistrz liny i on ją potrafi podobno przeciągać nawet bez dotykania jej.
Co ty mówisz, jak to bez dotykania? Przecież to by było zbyt mocne.
Tak.
Nie no, nie ma szans. Chodź tutaj, rozwalę tego typa. On nie może być taki mocny, ale czekaj. A, masz rację, on jest za silny.
Nie dasz rady, Pimpek, przegrasz to i tak, ty jesteś za cienki.
No co jest? Ale dobra, wiesz, troszeczkę mi brakuje tej siły, bo ja mam tylko 3.7, a ten ostatni boss ma jego aż 10. No i jak ja go mam rozwalić? Jedyne, co mi może pomóc, to te super pety. Ale pójdę również do sklepu i kupię jakieś super automatyczne kliknięcie. To mi da naprawdę dużo siły przeciągania liny. Zobaczmy, czy to faktycznie będzie takie mocne. Bo tak naprawdę Staje się super silny. I czekaj, Luczek, za chwileczkę go rozwalę. Jesteś gotowy? Patrz, jak go niszczę. I czekaj, on jest dosyć silny, ale ja rozwaliłem tego leszcza w sekundę.
Nie! No jak to? Przecież Pimpek jest takim leszczem. Nie, wiesz co? Ja nie chcę cię znać, myślałem, że ty jesteś gorszy w przeciąganiu liny. Nie!